Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Ze mną dzisiaj znana, myślę, społeczności Podróży bez Paszportu, dr Justyna Eska-Mikołajewska z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Zachęcam serdecznie do słuchania naszego programu pacyficznego. Jeżeli nie odsłuchaliście chociaż jednego odcinka, warto to zrobić. Może znajdziecie sobie kraj, region konkretnie, czasami państwo wyspiarskie, które Was interesuje najbardziej. Link w pierwszym komentarzu. Justyno, kłaniam się nisko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Może Nowa Zelandia będzie bohaterką. Nie wiem, czy Nowa Zelandia jest kobietą, ale bohaterką tego drugiego sezonu. Może sobie pomyślimy o tym, jak to dalej ułożyć tę opowieść o Pacyfiku. Dzisiaj o Nowej Zelandii, gdzie trwa gorąca debata, bo mniejsza partia w koalicyjnym rządzie ogłosiła pewien projekt ustawy, który definiuje kobietę i mężczyznę wyłącznie według kryteriów biologicznych. No i tutaj pewien lider partii powiedział, że to jest powrót do zdrowego rozsądku. Jeżeli jakiś powrót, to jak to wygląda obecnie, jeżeli chodzi o definiowanie, prawne definiowanie?
To znaczy obecnie w zasadzie nie mamy dookreślonej tej kwestii, tak? Jak należy rozumieć ten termin kobieta. Natomiast tutaj faktycznie pojawia się nowa propozycja powrotu do, no właśnie, zdrowy rozsądek w tym ujęciu ma być czymś, co ma odzwierciedlać tą biologiczną rzeczywistość, prawda? Czyli jakby wracamy do korzeni w sensie rozumienia kobiety jako kobieta z urodzenia, kobieta według płci biologicznej. To ma być takim odrzuceniem, prawda, tej ideologii przebudzenia. Takie tutaj słowa padają ze strony głównych liderów partii, najpierw Nowa Zelandia, która stoi za tym projektem. Ma być też takim odejściem od rakotwórczej inżynierii społecznej. Czyli wracamy do wartości, odrzucamy takie liberalne podejście do tej kwestii, która oczywiście bardzo tutaj jakby szeroko, prawda, tą płeć też nie tylko biologicznie, ale właśnie płeć bardziej tak społecznie ujmuje, co podważa tradycyjne wartości. Dlatego właśnie Nowa Zelandia ma, czy powinna odejść od tej ideologii właśnie przebudzenia, bo to według liderów New Zealand First właśnie ma przywrócić, tak, ma zapewnić kobietom pełniejszą ochronę, też postęp i bezpieczeństwo. To stanowi też taki rodzaj oporu wobec szkodliwego ustawodawstwa, które jakby obecnie obowiązuje i ma być właśnie tym zwycięstwem zdrowego rozsądku. Tylko chyba każdy Po prawej, po lewej stronie tej nowozelandzkiej sceny politycznej chyba ten zdrowy rozsądek troszeczkę inaczej tutaj rozumie.
No właśnie, to jest, już wchodzimy w grunt konfliktu nie tyle politycznego, co ideologicznego i pewnego też tutaj mogą włączyć się osoby, które walczą o prawa człowieka, też oczywiście definiujemy mężczyznę, kobietę. Zastanawiam się, czy też potencjalnie jakie mogą być takie społeczne, pewne międzynarodowe konsekwencje przyjęcia takiej ustawy właśnie przez Nową Zelandię.
To znaczy, myślę, że warto podkreślić też to, że to nie jest pomysł nowozelandzki. Owszem, Nowa Zelandia jest bardzo często takim państwem pionierem, państwem, które inicjuje, które wdraża prawo bardzo nowatorskie, a zarazem kontrowersyjne. I też niejednokrotnie na ten temat rozmawialiśmy, tak? To była chociażby kwestia takich decyzji odnośnie do legalizacji aborcji, tak? Wcześniej ta aborcja jest całkowicie legalna, czy eutanazji, czy pełnej legalizacji kontroli narkotyków. No mamy różne takie tego rodzaju przykłady, czy chociażby ustawa, na temat której dyskutowaliśmy, która zakazuje palenia dla następnego pokolenia, prawda? Taki pierwszy kraj na świecie. Więc tutaj wiele pionierskich decyzji, ale tym razem Nowa Zelandia nie jest inicjatorem. Ten kontekst międzynarodowy jest tutaj szerszy, mianowicie zaledwie tydzień przed tym, jak Nowa Zelandia tutaj, jak ten projekt został przedłożony, dodajmy jeszcze przez szeregową posłankę, to nie jest projekt rządowy, to nie jest projekt całej tej koalicji, tam też wewnątrz koalicji rządowej obecnej, już w 54. kadencji parlamentu nowozelandzkiego, gdzie właśnie ta partia najpierw Nowa Zelandia jest tym junior partner, jest tym najmniejszym z partnerów i też są takie wewnętrzne podziały, tak? To nie jest też tak, że wszystkie partie się z tym mocno identyfikują. I to, że właśnie taka szeregowa posłanka, kobieta zresztą, Jenny Marcroft złożyła ten projekt, to też jest pewnego rodzaju słabość, ponieważ też nie mamy pewności, że on w ogóle stanie się przedmiotem debaty parlamentu. No ale jest złożony, więc też mamy tutaj jakby o czym rozmawiać. Natomiast właśnie to nie jest pomysł nowozelandzki, niemalże tydzień przed w Wielkiej Brytanii, tak? Sąd Najwyższy przyjął takie przełomowe, tak musimy to uznać, ważne i przełomowe orzeczenie, że kobiety są definiowane przez płeć biologiczną na mocy krajowych przepisów dotyczących równości, a konkretnie w świetle ustawy o równości z 2010 roku. Czyli ta decyzja, generalnie rzecz biorąc, możemy to tak określić, jakby wskazuje, że termin kobieta odnosi się wyłącznie do kobiet, które urodziły się jako kobiety, tak, czyli właśnie definiowane według płci biologicznej. Tym samym kobiety transpłciowe, tak, które na przykład posiadają taki certyfikat uznania płci, są chronione tylko i wyłącznie przed taką bezpośrednią dyskryminacją. Natomiast w świetle tej ustawy o równości, no nie. I to jest taka ważna zmiana, za którą też optowały różne środowiska. Była też taka właśnie grupa kampanijna szkockich kobiet, która jak najbardziej uważała, że taka ochrona przed dyskryminacją, prawda, powinna mieć zastosowanie tylko względem kobiet, które właśnie są definiowane według tej płci biologicznej. I tak jak już zostało wspomniane, znowuż pewne organizacje, które stoją na straży praw człowieka, praw kobiet, chociażby Amnesty International, tutaj bardzo mocno wskazują, tak, że to jest sprzeczne z prawami człowieka, tak, bo w pewnym sensie rodzi ryzyko właśnie tego, że może prowadzić w dłuższej perspektywie do wykluczenia osób transpłciowych z tej ochrony prawnej, do ich marginalizacji, do ich dyskryminacji. I podobne argumenty pojawiają się właśnie w Nowej Zelandii, tak, że ta społeczność właśnie LGBTQ+, tak, też tutaj jakby wskazują, że to jest pewnego rodzaju taki precedens, który może właśnie marginalizować, tak, osoby transpłciowe, osoby niebinarne, no bo tutaj otwiera to właśnie taką dyskusję w zasadzie wokół kwestii też ideologii, tak, jakby odmawia, tak, prawa do samoidentyfikacji właśnie tych osób, które na przykład przeszły proces zmiany płci.
Same kwestie właśnie, nazwijmy to kwestie społeczne dotyczące mniejszości, jakiejkolwiek mniejszości, są często przedmiotem debaty w Nowej Zelandii?
Zdecydowanie tak, bo nawet chociażby w kwestii tego zróżnicowania, prawda, rasowego społeczeństwa, w kwestii praw Maorysów, czy teraz kobiet maoryskich. Na razie jakby nie mamy jasno wyrażonego głosu chociażby w tej kwestii kobiet maoryskich, ale co może być też bardzo ciekawym takim, prawda, wkładem do tej debaty. No niemniej mamy głębokie podziały społeczne i to już nie po raz pierwszy w Nowej Zelandii, więc to tylko tak jeszcze jakby bardziej nasila te właśnie istniejące napięcia i podziały. No, zaledwie kilka miesięcy temu, prawda, wokół właśnie traktatu z Waitangi, tak, zmiany, rewizji traktatu, w której to sprawie też partia, najpierw Nowa Zelandia, no miała swój wydatny udział na czele ze swoim liderem tutaj, Winstonem Petersem, osobą bardzo charyzmatyczną, bardzo silną, która o ile no nie była tutaj inicjatorem tej rewizji zmiany traktatu z Waitangi, o tyle też bardzo jakby mocno popierała przeprowadzenie właśnie takiej debaty, być może właśnie referendum szerszego odnośnie do zmian, co gdzieś tam uderzyło, prawda, w tą mniejszość maoryską. Więc tak, jak najbardziej możemy to w ten sposób interpretować, że to gdzieś tam odzwierciedla głębokie podziały społeczne, a na tym rządowi generalnie nie zależy. Głównej partii, partii Narodowej, która tworzy rząd, obecnie dysponuje 48 mandatami, no na tym nie zależy. I też tutaj są takie liczne apele właśnie premiera Christophera Luxona o to, że on generalnie wierzy w zdrowy rozsądek obywateli. Bo kiedy pojawiają się propozycje posła partii najpierw Nowa Zelandia i wiceministra zdrowia do tego, aby posługiwać się takim określeniem kobiety w ciąży zamiast osoby w ciąży, bo takie polecenie zostało wydane przez właśnie wiceministra zdrowia do takiej nowej centralnej agencji rządowej, która zajmuje się zarządzaniem publicznym systemu zdrowia w Nowej Zelandii. I obecny premier nawołuje, że on wierzy mimo wszystko w zdrowy rozsądek obywateli, tak? I że możemy mieć tylko i wyłącznie do czynienia z kobietami w ciąży, nawet kiedy określimy je jako osoby w ciąży.
I bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz Państwa. Zachęcam raz jeszcze do programu pacyficznego. Doktor Justyna Eska-Mikołajewska. Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo serdecznie.